Cześć, tutaj Cysio. Dzisiaj akurat sam występuję sam na kanale. Pogoda nie sprzyja, ale znalazłem w Żabce dla mnie nowy smak, akurat chipsów o smaku ser górski, oscypka.
Dostaje smergla, gdy poczuję woń fiuta hej. Tak się składo, że łoscypek pachnie tożsamo.
I powiem tak, oscypka akurat prawdziwego jadłem. Już wam nie powiem gdzie, nie pamiętam, ale byłem gdzieś w górach, nie pamiętam gdzie. Jadłem oscypka prawdziwego i akurat byłem dzisiaj w Żabce, zauważyłem i postanowiłem właśnie kupić i akurat to nagrać. Powiem tak, to jest akurat produkt bezglutenowy. Także dla osób, które są uczulone na gluten, akurat te chipsy też mogą jeść bez problemu. Także też wielki plus. Tak. Ile one mi kosztowały? Te chipsy kosztowały akurat 6 zł. Myślę, że dobra cena, bo chipsy wiedziałem, już jadłem chipsy, to płaciliśmy chyba po 10 ponad złote, pamiętam. Jakieś lejsy my płacili, a to nie są lejsy. Pamiętam. I teraz tak, przetestujmy, jaki jest smak tego oscypka. Ogólnie tak, chipsy już akurat mam otwarte, bo tak, kurwa, kupiłem, w sklepie mi wypadły i na nie nadeptałem, się mi paczka otworzyła. Ale póki są świeże, to właśnie postanowiłem je od razu nagrać.
Smród baraniego nabiału niósł się po okolicy. Nawet pod wiater jebło napletkiem hej.
Bo to jest nowość. Ale powiem wam tak. Wielka paczka, ale chipsów coraz mniej pakują do tej paczki. Widzicie? To ponad pół paczki nie ma chipsów. Dla mnie to jest nie do pomyślenia, no ale dobra, no. Co poradzę. Ale najważniejszy jest test smaków. Czekajcie. Tylko czekajcie, to ma 130 gram. Jak kurwa, a chipsów to jest cały chuj. Nie mam wagi, żeby tego zważyć. Bo mnie aż mnie kurde ciekawi, czy to jest faktycznie te 130. Czy 130 gram jest faktycznie chipsów? To mnie ciekawi. Kiedyś to muszę sprawdzić na jakimś filmie, jak coś będę nagrywał. Przetestujmy wasz smak oscypka. Czy to jest ogólnie dobre? No powiem.
Ciężko stwierdzić. Nie czuję to. To nie ma podjazdu do oryginalnego oscypka. Te chipsy smakują szczerze, jakbyście kurwa kupili normalne po prostu jakieś chipsy serowe. Serio. Na przykład te są takie chrupki serowe. W sklepach widziałem. To one centralnie tak smakują dla mnie, te chipsy. Ale nie powiem. Dobre w smaku. No za 6 zł. Spoko akurat. Chipsy. To 6 zł. Że jak macie żabkę w okolicy, to kupcie sobie. Dobre chipsy. Ale jakoś nie wyróżniają się. Nie wiadomo, że ser górski, narysowany oscypek, ale to jest tylko z nazwy akurat. Zwykłe chipsy serowe. Ale zaciekawiłem mnie to akurat kupiłem. Jak macie żabkę koło siebie, chociaż większość z was pewnie ma, to pójdźcie, kupcie sobie akurat. Przetestujcie, tam jest spoko chipsy. Spokojnie bym je jeszcze raz kupił. Nawet je kupię, jak będę gdzieś jeszcze w okolicy. To co? Nie będę przynudzał. Ja sobie idę zje zaraz. Nie będę akurat przynudzał. Także co? To by było na tyle. Jeszcze mój kolega wystąpi na filmach, spokojnie. Tylko jak coś znajdę ciekawszego. Także dzięki za oglądanie. Cześć. Na razie. Nie no, dobre te chipsy są.